Święta Bożego Narodzenia to czas niezwykły. Pomimo chłodu i śniegu, za oknem w naszych domach i sercach panuje radość i szczęście. Nawet najgorsze kłótnie i waśnie znikają, a serca wypełnia pokój. Pragniemy dzisiaj przedstawić wszystkim zgromadzonym program pod tytułem Święta kolędą pisane. Zapraszamy wszystkich do wspólnego śpiewania. W owym czasie wyszło rozporządzenie Cezara Augusta, żeby przeprowadzić spis ludności w całym państwie. Udał się także Józef z Galilei, z miasta Nazaret do Judei, do miasta Dawidowego, zwanego Betlejem, ponieważ pochodził z domu i rodu Dawida, żeby się dać zapisać z poślubioną sobie Maryją, która była brzemienna. Kiedy tam przybywali, nadszedł dla Maryi czas rozwiązania. Porodziła swego pierworodnego syna, owinęła go w pieluszki i położyła w żłobie, gdyż nie było dla nich miejsca w gospodzie.
Wśród nocnej ciszy głos się rozchodzi. Wstańcie, pasterze, Bóg się wam rodzi. Czem prędzej się wybierajcie, do Betlejem pospieszajcie, przywitać Pana, przywitać Pana. Czym prędzej się wybierajcie, do Betlejem pospieszajcie, przywitać Pana, przywitać Pana. Poszli, znaleźli dzieciątko w żłobie, z wszystkimi znaki danymi sobie. Jako Bogu cześć mu dali, a witając zawołali z wielkiej radości, z wielkiej radości. Jako Bogu cześć mu dali, a witając zawołali z wielkiej radości, z wielkiej radości. Ach, witaj, Zbawco, z dawna żądany, cztery tysiące lat wyglądany. Na Ciebie króle prorocy czekali, a Tyś tej nocy nam się objawił, nam się objawił. Na Ciebie króle prorocy Czekali, a tyś tej nocy nam się objawił, nam się objawił.
Tej niezwykłej nocy na świat przyszedł Bóg, człowiek. Aniołowie wyśpiewywali mu chwałę. Tej niezwykłej nocy Słowo stało się ciałem i zamieszkało między nami.
Bóg się rodzi, moc truchleje, Pan niebiosów obdarzony. Ogień krzepnie, blask ciemnieje, na granicy nieskończony. Wzgardzony, okryty chwałą, śmiertelny król nad wiekami, a słowo ciałem się stało i mieszkało między nami. Wzgardzony, okryty chwałą, śmiertelny król nad wiekami, a słowo ciałem się stało i mieszkało między nami.
Cóż masz niebo nadziemiany, Bóg porzucił szczęście swoje. Wszedł między lud ukochany, dzieląc nim trudy i znoje.
Niemało cierpiał, niemało, żeśmy byli winni sami, a słowo ciałem się stało i mieszkało między nami. Niemało cierpiał, niemało, żeśmy byli winni sami, a słowo ciałem się stało i mieszkało między nami.
Chwała na wysokości Bogu, a na ziemi pokój ludziom dobrej woli.
W tej samej okolicy przebywali w polu pasterze i trzymali straż nocną nad swoją trzodą. Naraz stanął przy nich anioł pański i chwała pańska zewsząd ich oświeciła, tak że bardzo się przestraszyli. Lecz anioł rzekł do nich: nie bójcie się, oto zwiastuję wam radość wielką, która będzie udziałem całego narodu. Dziś w mieście Dawida narodził się wam Zbawiciel, którym jest Mesjasz, Pan. A to będzie znakiem dla was. Znajdziecie niemowlę, owinięte w pieluszki i leżące w żłobie.
Do szopy, hej pasterze, do szopy, bo tam cud. Syn Boży w żłobie leży, by zbawić ludzki ród. Śpiewajcie aniołowie, pasterze, grajcie mu. Kłaniajcie się królowie, nie zbudźcie go ze snu. Padnijmy na kolana, to dziecię, to nasz Bóg. Uczcimy niebios Pana, miłości złóżmy dług. Śpiewajcie aniołowie, pasterze, grajcie mu. Kłaniajcie się królowie, nie zbudźcie go ze snu.
Gdy aniołowie odeszli od nich do nieba, pasterze mówili nawzajem do siebie: pójdźmy do Betlejem i zobaczmy, co się tam zdarzyło i o czym nam Pan oznajmił. Udali się też z pośpiechem i znaleźli Maryję, Józefa i niemowlę leżące w żłobie. Gdy je ujrzeli, opowiedzieli o tym, co im zostało objawione o tym dziecięciu. A wszyscy, którzy to słyszeli, dziwili się temu, co im pasterze opowiadali. Lecz Maryja zachowywała wszystkie te sprawy i rozważała je w swoim sercu. A pasterze wrócili, wielbiąc i wysławiając Boga za wszystko, co słyszeli i widzieli, jak im to było powiedziane. Maryja, Boża Matka z miłością i czułością, pochylała się nad nowonarodzonym dzieciątkiem.
Lulajże Jezuniu, moja perełko, lulaj, Ulubione me pieścidełko.
Wdzięczni Maryi za Jezusa zaśpiewajmy, aby dodać jej otuchy.
Mizerna cicha stajenka li, pełna niebieskiej chwały, oto leżąc przed nami śpiąc, w promieniach Jezus mały. Nad nim anieli w flocie stanęli i pochyleni klęczą, z włosy złotymi, skrzydła białymi podmalowaną tęczą. Wielkie zdziwienie, wszelkie stworzenie, cały świat orzeźwiony, mądrość mądrości, światłość światłości, Bóg człowiek tu wcielony.
Pomóżmy Matce Świętej w opiece nad maleństwem.
Gdy śliczna Panna syna kołysała, z wielkim weselem takiemu śpiewała. Li, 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 la, moje dzieciąteczko, Li, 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 la. Śliczna paniąteczko, li, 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 la. Moje dzieciąteczko, li, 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 la. Śliczna paniąteczko. Wszystko stworzenie, śpiewaj Panu swemu, połóż radości wielkiej sercu memu. Li, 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 la. Wielki Królewicu, li, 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 la. Niebieski dziedzicu, li, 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 la. Wielki Królewicu, li, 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 la. Niebieski dziedzicu.
Gdy zaś Jezus narodził się w Betlejem w Judei za panowania króla Heroda, oto mędrcy ze wschodu przybyli do Jerozolimy i pytali: gdzie jest nowonarodzony król żydowski? Ujrzeliśmy bowiem jego gwiazdę na wschodzie i przybyliśmy oddać mu pokłon.
Mędrcy świata, monarchowie, gdzie śpiesznie dążycie? Powiedzcie nam, trzej królowie, chcecie widzieć dziecię. Ono w żłobie nie ma tronu i berła nie dzierży, a proroctwo jego zgonu już się w świecie szerzy. Mędrcy świata, złość okrutna, dziecię prześladuje. Wieść okropna, wieść to smutna, Herod spisek knuje. Nic monarchów nie odstrasza, do Betlejem spieszą. Gwiazda Zbawcę im ogłasza, nadzieją się cieszą.
Dołączmy i my dzisiaj, ponad dwa tysiące lat później, do pasterzy i mędrców ze wschodu i pójdźmy oddać Bogu pokłon.
Pójdźmy wszyscy do stajenki, do Jezusa i Panienki. Powitajmy maleńkiego i Maryję, Matkę Jego. Powitajmy maleńkiego i Maryję, Matkę Jego. Witaj Jezu ukochany, od patriarchów czekany, od proroków ogłoszony, od narodów upragniony, od proroków ogłoszony, od narodów upragniony, od proroków ogłoszony, od narodów upragniony. Witaj dzieciąteczko w żłobie, wyznajemy Boga w Tobie, co się narodził tej nocy, byś nas wyrwał z czar nocy, co się narodził tej nocy, byś nas wyrwał z czar nocy.
Kiedy nadchodzi ta jedna, jedyna taka noc w roku, kiedy zasiadamy do wigilijnego stołu, kiedy gasną wszystkie spory, a radość, szczęście i uśmiech gości na naszych twarzach, wtedy Boża Dziecina sprawia, że nad całym światem zapala się światełko nadziei na lepsze jutro.
Jest taki dzień, bardzo ciepły, choć grudniowy dzień, zwykły dzień, którym gasną wszelkie stwory. Jest taki dzień, gdzie jesteśmy wszyscy razem. Dzień, zwykły dzień, dziś mrok go składa w darze. Niebo ziemi, niebo ziemia, wszyscy wszystkim.
Radość z narodzenia Syna Bożego ogarnia cały świat. Pod każdą szerokością geograficzną rozbrzmiewa kolenda Cicha noc.
Cicha noc, święta noc, pokój niesie ludziom wszem, a u żłóbka Matka Święta czuwa sama uśmiechnięta nad dzieciątka snem, nad dzieciątka snem.
W Wigilię Bożego Narodzenia Gwiazda Pokoju drogę wskaże. Zapomnijmy o uprzedzeniach, otwórzmy pudła słodkich marzeń, niechaj aniołki z Panem Bogiem, jak trzej królowie z darami swymi, staną cicho za Twoim progiem, by spełnić to, co dotąd było snami. Ciepłem otulmy naszych bliskich i uśmiechnijmy się do siebie. Świąt magia niechaj zjedna wszystkich, niech w domach będzie Wam jak w niebie. Wesołych świąt!